Dzień dobry. W trakcie mundialu dokonał się najważniejszy transfer tego roku, jeśli chodzi o młodzieżowca. Prawdopodobnie można dojść do takiego wniosku. ENDRICK, zawodnik znajdujący się za moimi plecami, 16-latek, podpisał kontrakt z Realem Madryt, do którego trafi w 2024 roku, kiedy skończy 18 lat. Jak łatwo przekalkulować, w tym momencie ENDRICK jest 16-latkiem, ale już można go traktować jako dorosłego zawodnika Palmeiras. Natomiast kim w zasadzie jest ENDRICK, w jaki sposób on gra, dlaczego wywołano aż tak wielki boom, taki hype związany z tym zawodnikiem, ile on może znaczyć w przyszłości, czy warto było wydać za niego fortunę, o tym będzie ten odcinek. Nie chciałem nagrywać takiego odcinka na bieżąco, takiego komentarza na gorąco, tuż po tym jak Real Madryt ogłosił oficjalnie pozyskanie ENDRICKA. Ostatnie dni spędziłem przede wszystkim na przygotowywaniu takiego większego researchu na temat tego zawodnika. Obejrzałem sobie mnóstwo programów także w telewizji brazylijskiej, żeby nie tylko poczytać, ale przede wszystkim posłuchać, jak ten zawodnik jest odbierany w Brazylii. I jeszcze jakiś czas temu Abel Ferreira, szkoleniowiec Palmeiras, cudotwórca, dwukrotny triumfator Copa Libertadores i trener, o którym mówi się, że może przejąć reprezentację Brazylii. Tutaj odsyłam do jednego z ostatnich odcinków. Zapytany o ENDRICKA powiedział, że to jest tak młody chłopak, wtedy ENDRICK miał 15 lat, że jego to można pytać o Disneyland, do którego zresztą ENDRICK się wybrał, a nie o jakieś tam inne poważniejsze kwestie. Natomiast te kwestie były o tyle poważne, że ENDRICKiem interesował się każdy. Jakiś czas temu tata ENDRICKA, czyli jedna z tych osób odpowiedzialnych za jego karierę, powiedział wprost, że PSG wykonało pierwszy krok. I to był taki sygnał, taki pressing ze strony otoczenia ENDRICKA, że jeśli ktoś jest bardzo zainteresowany, a Real Madryt wiadomo, że był bardzo zainteresowany, no to musi ruszyć już teraz. Zresztą pewnie mignęło Wam też w mediach społecznościowych takie już słynne wideo, w którym Xavi charakteryzuje ENDRICKA i w którym no niemal składa taką deklarację, że chciałby tego zawodnika pozyskać właśnie do Barcelony. No interesował się Real, interesowała się Barcelona, interesowało się PSG. Każdy bogaty klub interesował się ENDRICKiem. Natomiast mówimy o takiej skali talentu, że trzeba było brać pod uwagę wyłącznie bardzo bogate kluby. Jeśli spojrzymy sobie na kwoty związane właśnie z transferem ENDRICKA, no to mówi się o tym, że Real Madryt zapłaci 35 milionów euro na start, natomiast bonusy mogą wynieść 25 milionów. Ogólnie cały ten pakiet może wynieść około 70 milionów euro. To jest w tym momencie najmniej istotne. W każdym razie bardzo ważne jest to, że to jest tak czy inaczej duża kwota. Czy to będzie 65 czy 72 miliony, to już powiedzmy można zostawić na przyszłość. Natomiast najistotniejsze jest to, że zdaniem działaczy Palmeiras to jest największa sprzedaż w historii brazylijskiej piłki, a mówimy o zawodniku, który dopiero teraz stawia pierwsze kroki w dorosłym futbolu. W dorosłym zespole Palmeiras ENDRICK rozegrał 7 spotkań i strzelił 3 gole. Natomiast największe wrażenie robią oczywiście liczby uzyskiwane przez tego piłkarza w piłce juniorskiej. No i tutaj rzucamy sobie okiem chociażby na ekipę Palmeiras w kategorii U20, Spotkań i 9 goli. Rzucamy sobie okiem na reprezentację Brazylii U17, 4 spotkania, 5 goli. To jest oczywiście króciutki wycinek, ale ktoś może odpowiedzieć, Gavi też dostał powołanie do, Gavi dostał powołanie do reprezentacji Hiszpanii po rozegraniu bardzo niewielkiej liczby spotkań w Barcelonie i były nawet takie głosy w Brazylii, chociażby ze strony Ronaldo, Luisa Nazario de Limy, że Endricka warto byłoby powołać na mundial w Katarze. Już teraz, dosłownie po kilku spotkaniach w dorosłym Palmeiras, po to, żeby ten piłkarz poczuł atmosferę turnieju i po to, żeby już mógł cieszyć się właśnie statusem reprezentanta Brazylii. Generalnie odbiór Endricka jest taki, że mówimy o piłkarzu pokoleniowym, że tak jak często na przykład wypływają jakieś perełki z piłki brazylijskiej, na przykład Rodrigo. Trafiał do Realu Madryt, ale nie było aż takiej eksplozji w mediach, jak obecnie wokół Endricka. ENDRICK już jest marką, ENDRICK już jest człowiekiem, który ma miliony followersów na Instagramie. ENDRICK jest porównywany w tym momencie przede wszystkim do Neymara. Jeden taki talent, powiedzmy, na dekadę. To jest piłkarz z rocznika 2006, Neymar z 92, więc tutaj nie mówimy, żebyście mieli świadomość, nie mówimy o jednym z wielu młodych zawodników, których nagle pozyskał Real Madryt, żeby ktoś inny go nie sprzątnął. Mówimy o piłkarzu, który uchodzi za zdecydowanie największy talent brazylijskiego futbolu. Wspominałem o liczbach z futbolu juniorskiego, 170 spotkań, 168 goli. I jeżeli szokują Was te kwoty, te 30, 40, 50, 60 milionów, jeśli weźmiemy pod uwagę cały pakiet, jeśli posłuchacie sobie na wypowiedzi brazylijskich ekspertów, na przykład Fernando Praça, który obecnie jest właśnie opinionistą w brazylijskich mediach, a przez wiele lat był bramkarzem Palmeiras, ludzie wokół Palmeiras twierdzą, że ta kwota jest niewielka, że ENDRICK jest wart zdecydowanie więcej. Powinienem powiedzieć chyba Endriki, bo tak mówią na niego Brazylijczycy. Więcej niż ta kwota, którą zapłacił Real Madryt. Jeszcze kilka faktów z tej krótkiej kariery Endricka. Mówimy oczywiście o najmłodszym debiutancie w historii Palmeiras, 16 lat, 2 miesiące i 15 dni, o najmłodszym strzelcu. W reprezentacji Brazylii do lat 17 występował już w wieku 15 lat i podczas takiego turnieju międzynarodowego Montaigu w 2022 roku został wybrany najlepszym piłkarzem. Jeśli chodzi o dokonania w juniorskiej piłce w Palmeiras, to jest pierwszy piłkarz, który sięgnął po tytuł we wszystkich kategoriach, czyli U11, U13, U15, U17, U20, a Palmeiras teraz jest także mistrzem Brazylii, więc co miał zrobić, to w Palmeiras zrobił. I też wiele osób jest wdzięcznych Endrickowi za to, że nie opuszcza tego klubu kuchennymi drzwiami. To znaczy on odchodzi w porządny sposób, dał klubowi zarobić, jeszcze w tym klubie pogra, będzie prawdopodobnie gwiazdą przez najbliższe 2 lata i wszystko odbywa się tak, jak odbywać się powinno, choć wiadomo, że zdarzają się też tacy, którzy twierdzą, że Palmeiras powinno zarobić jeszcze więcej. Pewnie Was zastanawia swoją drogą, co Palmeiras zrobi z taką kasą. Ludzie zarządzający tym klubem twierdzą, że ta kasa pójdzie na codzienne wydatki, a później ewentualnie będzie można rozbudowywać ośrodek treningowy, czy przede wszystkim tę infrastrukturę dla młodych zawodników. Mówi się o zbudowaniu jakiegoś hotelu, także dla młodych piłkarzy na pewno to się może przydać. W każdym razie ta kasa ma pójść na codzienną pracę Palmeiras. Jeszcze taka ciekawostka. Mama Endricka ostatnio powiedziała, że zgłaszają się do niej kobiety, które proszą o zgodę, żeby swojemu dziecku dać na imię Endrick. To naprawdę jest już w tym momencie zjawisko społeczne, pewien fenomen. Kiedy Real Madryt doszedł do wniosku, że warto wydać kilkadziesiąt milionów euro za Endricka, jeśli wierzyć hiszpańskim mediom, na początku listopada. Po kolejnej wizycie Juniego Calafata, który wybrał się do Brazylii po to, żeby właśnie dopiąć ten deal. Jeśli zastanawiacie się, kim jest Calafat, jeśli nie interesujecie się Realem Madryt, bo pewnie są też takie osoby na tym kanale, mówimy tutaj o człowieku, który odpowiada za mnóstwo transferów, zwłaszcza tych młodych zawodników. Calafat to jest człowiek, który pracował przy transakcjach związanych z Viniciusem, Rodrigo, Odegaardem, Valverde i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden z najbardziej zaufanych asystentów, mówiąc w cudzysłowie, Florentino Pereza, i to jest człowiek, który przede wszystkim ma w małym paluszku ogólnie cały futbol juniorski, młodzieżowy na świecie. Z tego jest przede wszystkim znany, że zna wszystkich młodych piłkarzy na świecie. Natomiast, tak mówiąc z przymrużeniem oka, natomiast kojarzony jest przede wszystkim właśnie z rynkiem brazylijskim, ponieważ bardzo dużą część swojego życia spędził właśnie w Ameryce Południowej i dlatego teraz tam porusza się znakomicie. Natomiast z czego to wynika, że Real Madryt ostatnio sięga po te kolejne perełki z piłki brazylijskiej, czyli mieliśmy Viniciusa, mieliśmy Rodrigo, mieliśmy Reiniera Jesusa, który tak nie za bardzo się przebił i cały czas ma kłopoty, żeby stać się takim naprawdę poważnym piłkarzem w tym dorosłym futbolu w barwach Girony. Wcześniej odbił się od Borussii Dortmund. Wynika to z tego, że Florentino Perez miał jakiś czas temu powiedzieć swoim asystentom, czy tak powiedział, czy nie, to jest inna kwestia. Natomiast efekt jest taki, jakby rzeczywiście tak powiedział, że Real Madryt nie może stracić kolejnego Neymara. To znaczy, jeżeli w piłce brazylijskiej gdzieś trafi się taka perełka pokoleniowa właśnie jak Neymar, to pierwszy ma być Real Madryt i absolutnie takiego piłkarza nie mogą odpuścić. Pojawiają się nawet takie głosy ze strony José Boto, to jest taki człowiek, który odpowiadał za scouting przez wiele lat w Benfice, obecnie pracuje w PAOK-u Saloniki, że Real Madryt z perspektywy takich klubów jak Benfica kompletnie zepsuł ten rynek, płacąc tam 40 czy 50 kilka milionów euro za młodych zawodników, za Viniciusa czy za Rodrigo, po prostu wywindował ceny za młodych piłkarzy do tego stopnia, że jeśli pojawia się jakiś talent, to od razu każdy oczekuje nieprawdopodobnych pieniędzy i na przykład taka Benfica nie może startować. I ten wspomniany José Boto stwierdził, że Przez to te kluby właśnie znajdujące się troszkę niżej w tym łańcuchu pokarmowym niż Real Madryt, czyli na przykład właśnie Benfica, muszą szukać tych piłkarzy jeszcze wcześniej, to znaczy jeszcze zanim ci zawodnicy zadebiutują na tym najwyższym poziomie. A w przypadku Endricka to można powiedzieć, że jeszcze wcześniej. Oni tych piłkarzy powinni szukać chyba w kategorii U11, bo trzeba być szybkim. Dzisiaj to już nie są takie czasy, jak opowiadał o tym dyrektor sportowy Sewilli, Monchi. Kiedy kupował Daniego Alvesa, to leciał sobie po prostu do Brazylii i oglądał piłkarzy. Dzisiaj to nie ma sensu, ponieważ każdy tych piłkarzy już zna. Każdego z tych piłkarzy można oglądać w platformach scoutingowych, tych wszystkich Wyscoutach i tak dalej, więc jeśli masz tam lecieć, to głównie po to, żeby budować pewne relacje, żeby zbudować sobie taką sieć, chociażby jak pan Calafat, który znów namówił Endricka, że warto jednak trafić do Realu Madryt, a nie do jakiegoś innego klubu. Zresztą dla samego Endricka wydaje się, że to też jest bardzo rozsądny ruch, ale o tym powiem w puencie. Jeszcze dwie kwestie tak a propos Realu Madryt. Realowi trzeba oddać, że oni naprawdę fenomenalnie pilnują tych Brazylijczyków, świetnie ich monitorują. Przecież oni, kupując Viniciusa, też mieli świadomość, że Vinicius zostanie jeszcze w Rio, że zostanie we Flamengo. Ja sam się zastanawiałem, jak taki młody zawodnik jeszcze przed ukończeniem 18 lat na to zareaguje, że przychodzi Real Madryt, płaci za ciebie kilkadziesiąt milionów euro, gigantyczna presja, że w każdym meczu Flamengo wszyscy po prostu będą na ciebie patrzeć. To jest ten Vinicius, który pójdzie do Realu Madryt. Tak samo będzie właśnie z Endrickiem w Palmeiras. No i co się okazało, że w żaden sposób Viniciusa to nie zepsuło. I że ci młodzi Brazylijczycy, którzy trafiają do Realu Madryt, to są ludzie, którzy naprawdę mają poukładane w głowie. To jest też taka cecha, która dotyczy Endricka. Większość osób, które mają do czynienia właśnie z tym piłkarzem, podkreśla, że to jest zawodnik, który po prostu ma poukładane w głowie i nie wywołuje żadnych skandali. Zdarzyła się tylko jedna taka mała aferka związana z Endrickiem, ale to mówię z bardzo dużym przymrużeniem oka. Ludzie, którzy chodzili do szkoły z Endrickiem, wspominali, że w pewnym momencie duża grupa dziewczyn pokłóciła się w szkole, a wynikało to z tego, że Endrick do wszystkich tych pań zwracał się meu amor, czyli kochanie. Trzeba było to wszystko wyjaśnić i to chyba była zresztą jedyna afera związana z piłkarzem, który w 2024 roku zostanie zawodnikiem Realu. Natomiast ta kwota, którą Real wykłada za Endricka, po pierwsze wynika z tego wyścigu. Nie może taki piłkarz kosztować 15 milionów euro, jeśli zgłaszają się wszyscy. A po drugie, Real Madryt działa w taki sposób i z takim rozmachem, że za chwilkę Brazylijczycy będą chcieli robić interesy tylko z Realem. Mówię oczywiście o tych największych talentach, no bo oni widzą, że tak. Po pierwsze jest historia sukcesu Viniciusa i Rodrigo, Casemiro też jeszcze z wcześniejszych lat. Eder Militao trochę inna droga. Po drugie, Real Madryt wjeżdża i sypie hajsem. Po prostu Real Madryt zasypuje te kluby złotem. I oni wiedzą, że jak przyjedzie Real Madryt, to my zarobimy i wszyscy będą zadowoleni. Dlatego jeśli za chwilkę pojawią się jakieś kolejne perełki w tych wszystkich klubach typu Santos, Corinthians i tak dalej, to te kluby będą modliły się o to, żeby zgłosił się Real Madryt, bo Real da ci zarobić. A w Palmeiras już są takie dwie perełki, które warto zapamiętać pod kątem przyszłości. Ci piłkarze może nie trafią do Realu Madryt, ale Uchodzą za wielkie talenty właśnie w Akademii Palmeiras, czyli Estevão, rocznik 2007, a także Luis Guilherme, rocznik 2006. Pewnie naturalnie pojawia Wam się w głowie pytanie, czy kibice Realu Madryt powinni obawiać się o to, że ENDRICK przepadnie w najbliższym czasie. Oczywiście, jeśli nie złapie jakiejś poważnej kontuzji. Wygląda na to, wszystko na to wskazuje, że ENDRICK już teraz jest wystarczająco dobrym piłkarzem, żeby stać się wiodącą postacią w Palmeiras. Jest zawodnikiem młodym, jest zawodnikiem bardzo młodym, więc pewnie będą zdarzały się różne wzloty i upadki, wchodzenie z ławki i tak dalej. Natomiast nie wyobrażamy sobie raczej takiej sytuacji, żeby Palmeiras nagle na niego przestało stawiać, tym bardziej, że jeden z ważniejszych piłkarzy Verdão, jak często mówi się o tym klubie w Brazylii, czyli Gustavo Scarpa, przenosi się do Nottingham Forest. To nie jest pozycja ENDRICKA, natomiast robi się mimo wszystko pewien wakat w ofensywie. Kluczowe pytanie jest takie, w jaki sposób gra ENDRICK. ENDRICK przede wszystkim tym się różni od Viniciusa, przede wszystkim od Viniciusa, że jest napastnikiem. Tutaj nie mówimy o skrzydłowym, mówimy po prostu o napastniku, nie o wysokiej, silnej, typowej dziewiątce, która ma ustawić się w polu karnym, ale mówimy o napastniku. Do kogo porównywany najczęściej jest ENDRICK? On sam siebie porównuje, przepraszam, do Kyliana Mbappé. Mnóstwo jest porównań do Adriano z Interu ze względu na lewą nogę, natomiast pojawiają się też porównania chociażby do Sergio Aguero. Czyli to jest taki zawodnik, który u boku silnej i wysokiej dziewiątki może jeszcze dobrze funkcjonować, ale teoretycznie, no bo trudno przewidywać, jak rozwinie się ten piłkarz, teoretycznie może odnaleźć się też jako jedyna dziewiątka. To, na co zwraca uwagę, to co rzuca się w oczy, jeśli chodzi o grę ENDRICKA, to na pewno bardzo duża różnorodność, jeśli chodzi o finalizowanie akcji. On potrafi strzelić gola lewą nogą, potrafi strzelić gola głową. Jest nieprawdopodobnie uparty w pressingu. Strzelił takiego gola chociażby z Atletico Paranaense i on też opowiada o tym w wywiadach, że on uwielbia biegać, że będzie gryzł po prostu rywali, żeby tylko zabrać im piłkę. Jest zawodnikiem bardzo trudnym do upilnowania, zawodnikiem bardzo mobilnym. Zawodnikiem, który ostatnio rozbudował też masę mięśniową i wygląda na takiego byczka, ale przy tym jest potwornie szybki. Według dyrektora od piłki juniorskiej w Palmeiras, czyli pana João Sampaio, ENDRICK osiągnął prędkość 36,5 km na godzinę. To robi niesamowite wrażenie. Przy tym ten zawodnik jest bardzo zwrotny, bardzo mobilny, taki nieprzewidywalny w grze ofensywnej. Czasami zdarzają mu się jakieś mało dojrzałe decyzje na boisku, natomiast to jest oczywiście naturalne. Potrafi, jak wspomniałem, strzelić gola także głową, potrafi zagrać fajną, prostopadłą piłkę. Natomiast w dużej mierze oczywiście bazujemy na piłce młodzieżowej, chociażby na takim bardzo prestiżowym turnieju, o którym ostatnio też wspominałem, o którym mówi się Copinha, czyli po polsku Pucharek. To jest Puchar São Paulo w kategorii U20. Oczywiście w tym roku ENDRICK był najlepszym zawodnikiem tego turnieju, więc w piłce juniorskiej ten gość miażdżył. W piłce juniorskiej zawsze było tak, że ENDRICK grał ze starszymi kolegami i po prostu totalnie ich zamiatał w każdej kategorii. I też Ta pierwsza szkółka, do której ENDRICK trafił, nawet nie akademia, pozwoliła temu piłkarzowi, a w zasadzie jego rodzinie, nie płacić czesnego za treningi, ponieważ od samego początku widzieli, że mają do czynienia z niesamowitym talentem, zarówno jeśli chodzi o kwestie piłkarskie, jak i genetyczne. To znaczy ten zawodnik ma taką naturalną siłę, przebojowość, ale też niesamowitą szybkość, łatwość dryblingu i tak dalej. No generalnie to jest materiał na kompletnego napastnika. W jakim kierunku on się rozwinie, czas pokaże. Natomiast w piłce juniorskiej on po prostu tę piłkę juniorską zjadł, tak można powiedzieć. W pewnym momencie nawet trenerzy juniorów w Palmeiras zaczęli szukać nowych wyzwań dla Endricka, żeby w jakiś sposób tego młodego chłopaka stymulować, ponieważ tak przerastał nawet nie rówieśników, tylko starszych. I na przykład szukali takich metod jak zakaz gry lewą nogą. Za każdym razem, kiedy ENDRICK dotknął piłkę lewą nogą, to było przewinienie i piłka dla rywali, po to, żeby nauczyć go chociażby strzelania i w ogóle posługiwania się prawą nogą. No, kreatywność w cenie. Dlatego trenerzy w tej piłce dorosłej przede wszystkim będą musieli zwracać uwagę na to, żeby ENDRICK nie grał zbyt egoistycznie, ponieważ on w futbolu juniorskim po prostu przewyższał konkurencję do tego stopnia, że zdawał sobie sprawę, że na bazie swojej szybkości, swojej siły, skuteczności, umiejętności dryblingu, ale też wytrzymałości, ponieważ no, fizycznie ten gość wygląda rewelacyjnie, no i po prostu on mógł samemu wygrywać mecze i to się zdarzało praktycznie w każdej kategorii. Natomiast w piłce dorosłej na pewno już tak nie będzie. W piłce dorosłej ENDRICK na pewno będzie bardziej uzależniony od kolegów, więc myślę, że to będzie to główne zadanie Abela Ferreiry w dorosłym zespole Palmeiras, jeśli chodzi o rozwój ENDRICKa, żeby nauczyć tego piłkarza na pewno futbolu bardziej drużynowego. Ale mówię, obejrzałem sobie mnóstwo akcji ostatnio, czy meczów ENDRICKa także w piłce U20 i on potrafił posyłać także kapitalne prostopadłe podania, potrafił strzelać cudowne gole i mówię, no repertuar facet ma niesamowity. Droga ENDRICKa w piłce juniorskiej, a w zasadzie powinienem powiedzieć w piłce dziecięcej, nie była też usłana różami od samego początku. To jest zawodnik, który pochodzi z bardzo biednej rodziny, natomiast od samego początku wyróżniał się bardzo. Tak jak wspomniałem, do tego stopnia, że ta pierwsza szkółka, do której trafił, nie oczekiwała, że rodzina będzie płaciła jakąkolwiek kasę. Natomiast ta szkółka, w której wychowywał się ENDRICK, a to jest piłkarz, który pochodzi z Brazylii, czyli ze stolicy Brazylii, stamtąd generalnie wypływa bardzo niewielu zawodników. Dużo łatwiej jest stać się profesjonalnym piłkarzem, jeżeli przyszedłeś na świat, jeżeli wychowujesz się w Rio albo w São Paulo. Rozmawiałem nawet na ten temat z Luquinhasem, byłą gwiazdą Legii Warszawa, który zresztą też pochodzi właśnie z tamtych okolic, więc musisz gdzieś przykuć czyjąś uwagę i musisz po prostu mieć szczęście. ENDRICK do pewnego stopnia to szczęście miał, ale do pewnego stopnia nie. To znaczy w wieku 8, 9 i 10 lat Pokazywał się na treningach w São Paulo. I São Paulo, które miało pewną współpracę właśnie z tą akademią, w której Endrick trenował, miało możliwość, nie chcę powiedzieć kupienia tego zawodnika, ale po prostu sprowadzenia go do siebie na stałe. Natomiast rodzice postawili jeden warunek. Jeśli Endrick miałby przenieść się z Brazylii do São Paulo, no to musieliby pojechać rodzice i oferta, którą wystosowało wtedy São Paulo, to było 150 reali. Oni absolutnie nie byli w stanie, nie chcieli tego zaakceptować i dzisiaj mówi się o tym, że to jest największy błąd w tym wieku, jeśli chodzi o São Paulo, jeśli chodzi zwłaszcza o futbol młodzieżowy. Jak oni mogli wypuścić taką perełkę, którą mieli w swoich rękach? 150 reali przy obecnym kursie 125 zł. To była oferta São Paulo. Mniej więcej, ponieważ oczywiście kurs walut mógł się zmienić, ale to też pokazuje, że z punktu widzenia samego klubu to były totalne frytki, ale uznali, że nie warto płacić rodzinie Endricka. Wtedy też ojciec zawziął się i starał się nagrywać jakieś różne wideo i wysyłać filmiki właśnie z popisami swojego syna Endricka do innych klubów, jak Corinthians, jak Santos, natomiast wszyscy to odrzucali, aż okazało się, że pojawiła się oferta z Palmeiras i wtedy rozpoczęła się prawdziwie filmowa historia, nie tylko Endricka, ale też jego rodziny i to jest naprawdę niesamowita historia. Początkowo z Endrickiem do São Paulo wybrała się tylko jego mama Cynthia. Tata pozostał w Brazylii, ponieważ w Brazylii miał pracę. Po prostu sprzątał na stadionie. Nie mógł pozwolić sobie na rzucenie od samego początku tej pracy, więc pojechała mama. I ta mama opowiadała po jakimś czasie, że zdarzało jej się płakać po nocach. Zdarzały się takie dni, kiedy głodowała, kiedy starała się funkcjonować tak, żeby oddać jedzenie właśnie dla swojego syna, że starczało im na absolutnie wyłącznie podstawowe produkty i generalnie mama Endricka, z dzisiejszych wypowiedzi tak wynika, przeżywała wtedy totalny koszmar. Starała się ukrywać łzy przed synem, płacząc na przykład w łazience i czekała na swojego męża. Mąż pojawił się po 4 miesiącach. Jaki plan na życie wtedy mieli rodzice Endricka? Początkowo wstawali o godzinie 3 w nocy, 3 nad ranem i mama Endricka przygotowywała śniadania do sprzedaży, czyli jakieś różne ciastka, bułki i tak dalej. A następnie, po tym jak to wszystko przygotowała, razem z mężem wybierała się na jedną ze stacji metra w São Paulo. Tam ustawiali się o bardzo wczesnych godzinach po to, żeby to sprzedawać, te produkty, które ona sama przygotowała. Wiecie, jak skończyła się ta historia? Bo oni na początku, po to, żeby przekonać klientów, że warto kupować akurat u nich, obniżyli swoje ceny. Co się okazało? Że zbuntowali się inni ludzie, którzy funkcjonowali w taki sposób. I na początku mama i tata Endricka przesunęli się tam o jakiś tam dystans, po to, żeby dalej móc to sprzedawać, ale ostatecznie klimat zrobił się na tyle gęsty i na tyle toksyczny wokół nich, że musieli po prostu tę pracę rzucić. Nie byli w stanie dalej funkcjonować w taki sposób, ponieważ stało się to dla nich zbyt niebezpieczne. Ojciec Endricka zaczął dostawać różne groźby od ludzi, którzy funkcjonowali właśnie w tych okolicach metra, no bo początkowo stali przy samym wejściu do metra, później troszkę się oddalili, natomiast doszli do wniosku, że jest to zbyt niebezpieczne, więc jeśli jest tutaj ktoś, kto na przykład mieszka w São Paulo i dojeżdżał metrem do pracy, no to istnieje spora szansa, że spotkał gdzieś tam rodziców Endricka. No i w pewnym momencie, kiedy stało się już, jak wspomniałem, zbyt niebezpiecznie, tata Endricka zgłosił się do Palmeiras po tym, jak dostał informację, że szukają człowieka, który miałby sprzątać po prostu w tym klubie, ale postawił jeden warunek: nikt nie może się dowiedzieć, że on jest ojcem tej perełki, która funkcjonuje już w akademii. On nie chciał w taki sposób dostać tej pracy. Tata Endricka stał się postacią bardzo lubianą w Palmeiras. Później oczywiście wszyscy się dowiedzieli, kto jest jego synem i był postacią bardzo lubianą, taką bardzo pozytywną jednostką przede wszystkim właśnie w tym ośrodku treningowym, aż nagle przestał się uśmiechać i na to sporo osób w Palmeiras właśnie zwróciło uwagę. Kiedy ENDRICK już tam powolutku zaczynał się przebijać, co się takiego stało, że ten człowiek, który zwykle emanuje taką pozytywną energią, nagle stał się takim mrukiem. Co się okazało? Że ze względu na brak kasy, ze względu na różne problemy, pojawiły się kłopoty z zębami u pana Douglasa, albo Douglasa, jakby powiedzieli Brazylijczycy. Wiecie, jak zareagowało Palmeiras? Jeden z piłkarzy tego klubu, Jailson, bramkarz, postanowił z własnej kieszeni opłacić mu wizytę i całą kurację u dentysty. Ojciec Endricka tak bardzo wstydził się stanu swoich zębów, że nie chciał się uśmiechać, nie chciał nikomu tego pokazywać i dopiero jego mama musiała opowiedzieć światu, z czego to wszystko się wzięło. No po prostu z biedy. Generalnie, gdybyśmy mieli powiedzieć, kto był najważniejszy w karierze czy w życiu Endricka, no to zdecydowanie byli to rodzice, którzy starali się go też wychować na dobrego człowieka, nie tylko na dobrego piłkarza i wspominali też po latach pewną anegdotę, kiedy w trakcie jednego z dziecięcych, młodzieżowych turniejów ENDRICK doprowadził do kontuzji swojego kolegi. Jak zareagowali rodzice? Postanowili go w jakiś sposób ukarać. No ale jak mogli go ukarać, skoro ENDRICK jako dzieciak wychowujący się w biednej rodzinie nic nie miał, zabrali mu piłkę. Problem polegał na tym, że dzień później ENDRICK miał wystąpić w tak zwanym turnieju Copa Nike, ale rodzice powiedzieli, że nie zagra. Ludzie pracujący w Palmeiras byli w szoku, oni nie mogli zrozumieć, jak to jest, że ich zawodnik w tym turnieju nie wystąpi. No przecież najlepsi muszą grać. No i zadzwonili najpierw do taty, który przebywał wtedy w Goiás. On nie mógł wierzyć, też nie do końca rozumiał, o co chodzi. Zadzwonił do swojej żony i zapytał, czy ty oszalałaś? ENDRICK ma nie grać w tym turnieju? A pani Cynthia odpowiedziała, poza tym, że ENDRICK jest piłkarzem Palmeiras, jest także moim synem, a mojego syna spotkała kara i tyle, nie zagra w turnieju. To są oczywiście tylko takie pojedyncze anegdotki z kariery Endricka. Tych różnych smutnych historii jest mnóstwo związanych właśnie z jego rodziną, Z nim. To jest dzieciak pochodzący z naprawdę wyjątkowo biednej rodziny, natomiast najważniejsze jest to, że cała ta historia ma happy end. ENDRICK stał się piłkarzem Realu Madryt, gigantyczna rzecz, biorąc pod uwagę właśnie całą tę drogę, bo myślę, że jeśli kibice się interesowali Endrickiem, no to wiedzieli, że to jest prawdziwa perełka Akademii Palmeiras, talent pokoleniowy w Brazylii i tak dalej, ale biorąc pod uwagę całą tę historię rodziny, tę konieczność sprzedawania jakichś bułek przed stacją metra, czy jakiegoś innego pożywienia, później zmiany tego miejsca pracy, tej pracy taty Endricka, tej całej historii związanej z jego zębami. Naprawdę to jest taka historia, powiedziałbym, filmowa, która kończy się teraz happy endem. Zakończy się pewnie za chwilkę w reprezentacji Brazylii, bo kwestią czasu jest, kiedy ENDRICK dostanie powołanie, ponieważ jest już na niego taka moda w Brazylii, że nowy selekcjoner, może to będzie jego aktualny trener z Palmeiras, czyli Abel Ferreira, za chwilkę pewnie go powoła. Ktokolwiek będzie selekcjonerem, za chwilkę najprawdopodobniej zwróci uwagę na ENDRICKA. Natomiast co czeka go w Realu Madryt, to już jest, słuchajcie, totalne wróżenie z fusów. ENDRICK trafi do Realu w 2024 roku jako napastnik. Jako napastnik, co najistotniejsze, więc można sobie wyobrazić taką trójkę Vinicius, Rodrigo, ENDRICK. Jak najbardziej. Czy można sobie wyobrazić, że przyjdzie też Erling Haaland? Oczywiście, że tak. Czy ENDRICK może zagrać u boku Erlinga Haalanda? Jak najbardziej, oczywiście. To nie są napastnicy podobni do siebie, więc wydaje mi się, że byliby w stanie ze sobą grać. Podobnie o tyle, że są obaj bardzo silni, aczkolwiek jest bardzo duża różnica wzrostu, ponieważ ENDRICK mierzy 1,73 m, lewa noga, duża siła, szybkość i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że byliby w stanie się dogadać na boisku. Natomiast gdyby Haaland nie trafił do Realu, no to ten Real zagwarantował sobie, czy największy? Trudno jest to ocenić, ale jeden ze zdecydowanie największych talentów, jeśli chodzi o pozycję napastnika. Real Madryt wygrał ten wyścig, a ENDRICK dopiero tak naprawdę stawia pierwsze kroki w dorosłym futbolu. To nam wiele mówi o tym, jak dzisiaj wygląda polityka transferowa wielkich klubów, o tym, jak wygląda scouting, o tym, jak wygląda futbol brazylijski, jakie można stawiać wymagania, jeśli chodzi o kwoty. Te kwoty są niesamowite, ale oczywiście to wynika z tego, że rynek tak po prostu się poukładał. No i beneficjentem tego wszystkiego jest zwłaszcza ENDRICK. Nie mogę się doczekać przyjścia ENDRICKA do Realu Madryt. Chciałbym zobaczyć tego piłkarza w białej koszulce, jak on tam rzeczywiście będzie wyglądał. No i cóż, mam nadzieję, że czegoś z tego odcinka się dowiedzieliście, że jeśli nie wiedzieliście, kim jest ENDRICK, no to już jakąś tę wiedzę macie, więc jeśli tak uznacie, to z góry dziękuję za łapki w górę, także oczywiście za komentarze i dajcie znać także w komentarzach, o czym chcielibyście posłuchać w kolejnych odcinkach poza sprawą naszego selekcjonera.